Witajcie, z tej strony CaroArt. Wiem, że bardzo mało pokazuję moich prac i dzisiaj chciałabym Wam pokazać też wpis do Art Journala, który zrobiłam w maju. <laughs> Wpis był no, z okazji dnia scrapbookingu. Tam było właśnie bardzo dużo live'ów, można było sobie dużo ilości konkursów brać udział. I był też live właśnie na wpis do Art Journala o tematyce Japonii. Postanowiłam, że sobie zrobię taki wpis. Był to mój trzeci wpis do Art Journala. Nie wiem, w jakiej kolejności będą leciały filmiki, które mam ponagrywane, więc niekoniecznie będzie to trzeci Art Journal, który zobaczycie. Ale wracając do, do wpisu. No Japonia to wiadomo, czerń, biel yy, i czerwień. U mnie tutaj widzicie tło. To są zwykłe, najzwyklejsze szkolne farbki mojego syna. Tutaj już wiadomo, że nie będzie ich do szkoły nosił, no ale szkoda, żeby się wywaliły, tak? Szkoda je tam zniszczyć i, i zostawić. Zawsze do chlapania, do jakichś tam podmalunków, bazgrania matki mogą być. Także to jest pomalowane właśnie tutaj to tło i ten księżyc. Księżyc, słońce, czerwone słońce. Dodatkowo tutaj widzicie są takie delikatne cieniowania białe, one są robione tym. Tylko zauważyłam, że bardzo mocno zbiera, yy, czubek zbiera, bardzo mocno zbiera farby, więc trzeba uważać, na, na jakiej powierzchni się to, to, to stosuje. Kolejną rzeczą to jest, yy, to są tutaj ten, yy, ta Japonka w tradycyjnym stroju i czapla. To są elementy wycięte z paska gratisów, który dostałam kiedyś w sklepiku Gosi. I to jest bodajże y, chyba od Scrapboysów. To też kojarzę tą, tą kolekcję. Tutaj są takie coś a la kwiaty wiśni. To jest y, coś, co zostało mi z wykrojnika. Bo wycinałam właśnie takie... Mm, Nie pamiętam, to chyba był wykrojnik z AliExpress, z Actiona. Takie kwiatki nie pozostawały, stwierdziłam, że bardzo fajnie się będą tutaj wyglądały. Tutaj w środku jest, to jest po prostu zwykły, zwykłe kuleczki z klejem. Tu są takie wstążeczki.
Plastikowe, takie, no, do wykorzystania specjalnie to się nie nadaje, natomiast właśnie do takich tutaj przyklejenia, przyklejenia jest fajne, bo wiązać tych wstążeczek nie można, bo one są jakieś takie plastikowe i się bardzo mocno łamią, bardzo mocno się kruszą, ale tak do, do płaskiego przyklejenia się nadadzą. Yy, tutaj cytat: życie jest piękne, podklejone też właśnie na yy, kawałku z paseczków od Gosi. Także tak to się tutaj prezentuje. Prosty wpis temat, w temacie takim, jaki był narzucony, więc ja jestem zadowolona z tego wpisu. Mam nadzieję, że im się będę więcej bawiła w Art Journal, będę robiła więcej tych wpisów, tak też będą one bardziej takie, takie moje, o, że tak powiem. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za, za subskrypcję, za odwiedziny, za lajki, za komentarze. Mam nadzieję, że będziecie do mnie częściej zaglądali. Pozdrawiam Wam serdecznie i pa pa!